Pierwsze 10 odcinków drugiego sezonu Powstania Smoków już za nami, a powrót Zakazanej Piątki oficjalnie stał się faktem, a przynajmniej w pewnym sensie. Noct, czyli jeden z członków Zakazanej Piątki, oficjalnie jest na wolności. Rasowi udało się odprawić rytuał Krwawego Księżyca i skutecznie zwrócić mu wolność, poświęcając przy tym Kaja na jego miejsce. Niestety pozostałej czwórki nie udało mu się uwolnić, a bardzo szkoda. Serio na to liczyłem, ponieważ ninja mu przeszkodzili, no i z pomocą swojego mistrza musiał się stamtąd po prostu ewakuować. Niemniej jednak przed zamknięciem portalu, albo w sumie już bardziej po, nieważne, pozostała czwórka opętała Jordanę, a przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ ten promień, który w nią uderzył, wcześniej były to jakby te postacie Zakazanej Piątki w takich duchowych formach. Tak to wyglądało, jakby po prostu zmienili się w taki promień, który właśnie trafił w Jordanę i przez to ona zachowuje się, jakby była opętana, no bo w sumie rzecz biorąc to opętana jest. Do tego nie ma ich w tym więzieniu, gdzie byli, tam jest Kai i Bonzyl, ale oni się na nich nie natknęli, ich już tam nie ma, co potwierdza tylko tą teorię, że po prostu Jordana została przez nich opętana i ich duchy w jakiś sposób są właśnie w niej. Więc w sumie teoretycznie to mamy całą zakazaną piątkę na wolności, ale tylko jednego w swoim ciele, czyli Nocta. Nocta, który jest bardzo dobrym mistrzem, jeśli chodzi o Shatter Spin. Naprawdę nawet technika powstającego smoka nie była mu w stanie zagrozić, pokonał z łatwością Niję i wszystkich pozostałych ninja, ale no został ewakuowany razem z Rasem, chcąc nie chcąc po prostu został przeteleportowany w to dziwne miejsce, gdzie się teraz znajdują. Do tego był zły na Rasa, że ten uciekł stamtąd, że nie udało mu się wypuścić pozostałej czwórki, jednak Ras za pomocą specjalnego urządzenia, które razi prądem, może go kontrolować, po prostu wymuszając na nim posłuszeństwo, czy Noct tego chce, czy nie, ponieważ dał mu się z zaskoczenia, no i Ras przybił mu to urządzenie. Nieważne, nikogo to nie obchodzi. Tak czy siak wystarczyło nam kilka scen z walki Nocta, żebyśmy poznali, jak potężnymi postaciami była Zakazana Piątka, bo mimo tego, że Ras ostatecznie przegrywa, to Noctowi nic się nie stało i on na spokojnie mógłby tam walczyć i jestem pewny, że tych wszystkich ninja by pokonał swoim Shatter Spin, które było mocniejsze, dużo, dużo mocniejsze niż to Cindera. Natomiast no nie udało się. I szczerze mam obawy, czy pozostałą czwórkę kiedykolwiek zobaczymy, bo oni jakby są w Jordanie, więc teoretycznie może być tak, że LEGO nie zrobi nam ich minifigurek, nawet minifigurki Nocta, czego się bardzo boję, i po prostu dostaniemy opętaną Jordanę, a tego chyba nikt by nie chciał, a niestety jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz. Jak ja kurde nienawidzę, jak coś tak zostaje zmarnowane.